Jestem tutaj blisko śmierci, pracuję przy śmierci. Mój zawód to śmierć. Często się tak na przykład zdarzało, że rodziny na przykład mówiły, że on chyba żyje, bo on aż się poci.
Jak na przykład doprowadzić do tego stanu pierwotnego, jak wspomniałeś, że brakuje części twarzy, załóżmy.
No i tutaj już teraz musimy wiedzieć, jak to zrobić przede wszystkim.
Witajcie w Strefie Wolnych Myśli. Dziś naszym gościem jest Adam Ragiel, balsamista oraz technik sekcji zwłok. Witaj.
Witam.
Adamie, większość małych chłopców chce być policjantem albo strażakiem. Pamiętasz, jaki był twój wymarzony zawód?
No ja chciałem być lekarzem, ale niestety mi się nie udało. Więc próbowałem jakoś inaczej dojść do tego, szukać jakiegoś alternatywy <laughs> takiej, której, tak, no i
Szukałeś czegoś, co jest blisko. I znalazłeś.
znalazłem się tutaj, gdzie teraz jestem i to co robię, pracuję.
No właśnie. A w jednym z wywiadów powiedziałeś, że śmierć to twój zawód. Brzmi przerażająco. A powiedz, na czym to polega?
Zajmuję się przygotowaniem osób zmarłych do pogrzebu, zajmuję się balsamacją zwłok współczesną, zajmuję się, jestem jako asystentem przy sekcjach zwłok, także jestem tutaj blisko śmierci, pracuję przy śmierci.
Mhm. Mhm.
Stąd też tak właśnie to <laughs> wzięło ta nazwa, mój zawód to śmierć.
No tak. A powiedz, zanim porozmawiamy o tym, jak wygląda twoja praca, jestem ciekawa, co, i myślę, że większość naszych widzów, co się dzieje z człowiekiem po śmierci?
No
A raczej z ciałem człowieka po śmierci.
ciało po śmierci zaczyna się proces rozkładu. Ten proces jest w pewnych etapach, do których dochodzi, więc to nie jest tak, że po śmierci natychmiast już ciało jest rozłożone, tak, są procesy gnilne.
Mhm.
To wszystko występuje pomału, występują plamy opadowe, stężenie pośmiertne właśnie wtedy, kiedy zwłoki są
Mhm. Mhm.
takie stwardniałe i nieraz jak mówią tak potocznie, to każdy mówi, że to jest na przykład przełamanie stężenia pośmiertnego i każdemu się zaraz wydaje, że to jest łamanie czegoś przy zmarłych.
No tak. Mhm.
Wręcz przeciwnie, to jest zupełnie co innego. To jest po prostu taki proces jest u osoby zmarłej i my jesteśmy od tego, żeby właśnie tak jakby unaturalnić ten wygląd osoby zmarłej, żeby powstrzymać, żeby zahamować te procesy rozkładu, te, które postępują, żeby je zatrzymać całkowicie, na przykład poprzez balsamację.
Mhm. Jest to możliwe.
Dokładnie jest to możliwe, żeby kontakt z osobą zmarłą rodziny był bezpieczny, żeby mogli się bezpiecznie pożegnać, żeby dla pracowników domów pogrzebowych, zakładów pogrzebowych też było jakby bezpiecznie, bo wiadomo, że ciało osoby zmarłej to jest taka bomba biologiczna.
Jeżeli chodzi o taki wybór rodziny, to dzisiaj w Polsce mamy kremację, mówisz, że też jest balsamacja.
Tak.
Od jak dawna ona jest w Polsce?
No balsamacja jest już tak około 15 lat w Polsce.
Mhm.
Nie było to rozpowszechnione, było to taki temat tabu. Gdzieś tam kilka osób, które wykonywało, to trzymało jakby bardziej tak dla siebie, wykonując te zabiegi balsamacji.
Mhm.
Coraz bardziej to zaczyna wchodzić u nas już na rynek. Ludzie są bardziej uświadomieni, co to jest.
Mhm. I wyedukowani, bo do niedawna większość osób kojarzyła w ogóle balsamację z czymś, co odbywało się w starożytnym Egipcie, a to niewiele wspólnego podobno ma.
Dokładnie. No, to w ogóle nie ma nic wspólnego ze starożytną balsamacją, którą Egipcjanie wykonywali.
Mhm. Mhm.
Tutaj nic się z ciałem nie robi. Praktycznie, żeby jakiejś większej ingerencji. Zmarły jakby po podaniu odpowiednich tych preparatów, które są, jest przede wszystkim zdezynfekowany.
Mhm.
Czyli jest, nie ma już, jest wewnętrznie i zewnętrznie jest zdezynfekowany, tak?
Bezpieczny kontakt też dla osób trzecich.
Osoby trzecie mogą się bezpiecznie pożegnać ze osobą zmarłą. Wygląd kosmetyczny powraca do naturalności, czyli wygląda bardzo dobrze. Mówię, też tak nieraz mówiłem, że wygląda lepiej niż nie jeden żałobnik. Więc to jakby tutaj chodzi o spokój i takie bezpieczeństwo psychiczne dla rodziny, żeby oni nie widzieli w takim tragicznym stanie tych zwłok, tak?
Mhm.
Czyli na przykład z otwartą buzią, z otwartymi oczyma.
Mhm.
Dlatego też właśnie tutaj my to robimy, nadajemy ten naturalny wygląd.
Wygląd człowieka, twarzy bardzo często zmienia się, czy zazwyczaj zmienia się po śmierci, tak?
Dokładnie, dokładnie, bo to jest też spowodowane procesem już pośmiertnym, takim zwanym wysychaniem, bo woda z nas paruje i my wysychamy.
Mhm. Mhm.
Więc dlatego później na przykład jest taki wygląd, że ciało jest zapadnięte, twarz jest zapadnięta, oczy są zapadnięte, ust prawie nie widać w ogóle, bo to jest wysychanie, tam już wszystko wysycha.
Mhm.
Na przykład poprzez balsamację my nawadniamy z powrotem. I to wszystko powraca tak, jak wygląda naturalnie.
Kolejnym sposobem na tak zwane upiększenie jest też tanatokosmetyka. Wiem, że oprócz balsamacji ty też dbasz właśnie o tą zewnętrzną stronę, również po śmierci. Domyślam się, że to służy chyba tylko głównie rodzinie i najbliższym, ale jakie to są zabiegi upiększające?
No tutaj tu głównie właśnie kierujemy się jakby sugestiami rodziny.
Mhm.
U kobiet makijaż pośmiertny,
Mhm.
bo ogólnie kosmetyka pośmiertna wykonuje się u mężczyzn i u kobiet. Bo kosmetyka pośmiertna jest to zatuszowanie przebarwień powłok skórnych, plamy opadowe, zasinienia, obtarcia.
Mhm.
Czyli to wykonujemy u mężczyzny i u kobiety możemy wykonać.
Mhm.
U kobiety robimy makijaż na życzenie rodziny.
Też oczywiście ze zdjęcia, żebyśmy wiedzieli, jak zrobić, bo możemy oczywiście własną inwencję twórczą uruchomić, tylko tyle, że rodzina przyjdzie, no i nie będzie wiedziała, kto to jest, tak?
No tak. No tak.
Nie pozna rodziny, więc tutaj jakby się kierujemy wszystkim i staramy się, żeby no jak najlepiej wyglądało. Co prawda no nie możemy, nigdy nie możemy powiedzieć i obiecać na przykład, że będzie idealnie, że będzie tak jak na przykład ze zdjęcia, bo nawet najlepszy specjalista nie jest w stanie zrobić pewnych rzeczy, więc ale tutaj jakby już najbardziej naturalnie to wszystko.
Mhm. Oprócz twarzy, nie wiem, włosy, paznokcie, czy też musisz o nie zadbać?
Oczywiście fryzury, układanie fryzur, jeżeli potrzeba podciąć włosy, to się podcina włosy, jeżeli trzeba zakręcić loki, to kręcimy loki, paznokcie, jeżeli u kobiety potrzeba pomalować, to malujemy, jeżeli potrzeba zrobić tipsy, robi się tipsy, mężczyzna podcina się, mężczyzna na przykład podcina się wąsy, wyrównuje ładnie,
Ale tego od kogo się nauczyłeś?
golenie, to wszystko, znaczy to jakby wchodziło w etap tego przygotowania, czyli w tych szkołach, których ja kończyłem do przygotowania osób zmarłych, ale już na przykład włosy, takie różne rzeczy, no to gdzieś tam starałem się tak, jak gdzieś, czy u fryzjera byłem na przykład, sam siedziałem w kolejce, czekałem, to podpatrywałem, jak co tam się dzieje, albo jak znajome, czy też koleżanki na przykład się zajmowały taką profesją, czyli fryzjerstwo, starałem się dopytać, co zrobić, żeby było najlepiej, żeby to miało efekt dobry, tak?
Mhm. Mhm. No właśnie. Mhm. Mhm. Mhm.
Kosmetyki do wykończenia jakby, do makijażu, to są takie podstawowe, te, które no, na co dzień używają kobiety, prawda?
Mhm.
Bo to jest jakby, to może być takie, nie trzeba jakby specjalnych kosmetyków, ale podkłady, jakby przygotowanie cery do tego, żeby móc nałożyć te kosmetyki, to już się wykonuje specjalnymi kosmetykami.
Mhm. A czym one się różnią od takich, które...
One są bardzo, znaczy przede wszystkim to są takie pigmenty, one są bardzo wydajne i oleiste. Nadają naturalność skórze przede wszystkim, bo skóra jest wysuszona, koloryt, bo musi być do naturalnego.
Koloryt.
I przede wszystkim jest to, że nie przepuszczają skraplania się, tak? Czyli to, co na przykład jest w chłodni, ciało znajduje się w chłodni, tam temperatura jest około 4-5 stopni.
Mhm.
Na zewnątrz w lato, tak jak teraz mamy 30, więc ciało, jeżeli się wystawi z chłodni do kaplicy, zacznie się skraplać, pocić się. No niektórzy, często się tak na przykład zdarzało, że rodziny na przykład mówiły, że on chyba żyje, bo on aż się poci.
Mhm.
Tak, więc to jest taki efekt niekorzystny, więc to musimy zahamować.
Mhm.
I te kosmetyki na to pozwalają.
To, o czym mówisz, można, myślę, zaliczyć do tak zwanych standardowych zabiegów. A jakie są te nietypowe?
Nietypowymi zabiegami są na przykład rekonstrukcja powypadkowa.
Mhm.
No tutaj trzeba na pewno bardzo dużo wiedzy i czasu i pracy włożyć w to.
Tutaj jakby uszkodzenia osoby zmarłej, uszkodzenia twarzy, ciała są bardzo liczne.
Mhm.
Jest tak, że nie ma nawet części twarzy, czy na przykład połowy twarzy brakuje, bo jest to po jakimś wypadku komunikacyjnym, po potrąceniu na przykład.
Mhm. No tak, albo człowiek jest w kilku częściach po wypadku.
Albo człowiek jest w kilku częściach, tak na przykład po wypadku komunikacyjnym kolejowym.
Mhm.
Więc trzeba teraz anatomicznie wszystko ułożyć, żeby można było ciało ubrać, przygotować, bo rodzina by chciała jeszcze się pożegnać. Trzeba twarz doprowadzić do stanu pierwotnego.
Ale jak na przykład doprowadzić do tego stanu pierwotnego, jak wspomniałeś, że brakuje części twarzy, załóżmy.
No i tutaj już teraz musimy wiedzieć, jak to zrobić przede wszystkim i no troszeczkę tutaj jakby technicznie trzeba podchodzić.
Mhm.
Jest, w ogóle to są takie techniki przenoszenia transferowego części twarzy, ze zdjęć, jakby sprawdzanie, uzupełnianie tych braków. Są specjalne materiały do tego, które wyglądają jak skóra.
Mhm.
Także jest to bardzo naturalne. W tej chwili już nie robi się nawet przeszczepów takich, że gdzieś tam się z części ciała innej, tak, bierze się niewidoczne i się przeszczepia. Jest materiał w tej chwili taki, że po prostu jakby zastępuje całkowicie skórę dokładnie i kolorystycznie, dobiera się tak samo, jak powinna być naturalna cera.
Że może zastąpić ten naturalny. Mhm.
Także to my sami nad tym jakby panujemy, my to wszystko dobieramy. No to jest taka trochę artystyczna praca. To nie jest już taki klimat, że jest ciemno, zimno i tak nieprzyjemnie, wręcz przeciwnie.
No właśnie.
Gdzieś tam w tle gra taka muzyka.
Czy na przykład pogrzeby są filmowane?
Tak, zdarza się tak, że właśnie, że teraz już na przykład jest na pogrzebie fotograf. Niekiedy pracowałem bardzo późno w nocy w prosektorium. Byłem sam.